Siemanko wszystkim. Dziś trochę szybciej pracę skończyłem. Pewną sprawę musiałem załatwić w urzędzie. No i tak, dziś się wybrałem do lasu, tak? Póki jeszcze 2 godziny w miarę widno będzie. Mamy godzinę gdzieś kurczę 14. No i tak z początku tak podejrzałem tutaj coś, myślałem, że to jakiś grzyb, ale okazało się to być co innego. Jest to czerep kozła, a co dziwne, nawet dwa. Jakby jeszcze tego nie podnosiłem, jakby nie wiem, szczepione czy co. Zaraz zobaczymy, o co tu chodzi. Kurde, dziwne. O co tu chodzi? Dobra, zobaczymy. Podnosimy. Kurde, mocno szczepione faktycznie. To one musiały tak chyba się rogowały i się skleszczyły tak i tak to się zdarza. Wiemy, na pewno to się zdarza rzadko kiedy, ale u jeleni, u byków podczas walk to niekiedy się tak sklinują i przykra sprawa, no niestety jeden i drugi umiera wtedy, tak. A tutaj kozły to ja jeszcze tego nie widziałem. W zasadzie to nawet też takiego w internecie filmu nie widziałem nigdzie, żeby się gdzieś kozły skleszczyły jakoś tak podczas walk. Ale jaja. Naprawdę o, ciekawe. Albo tak właśnie było, albo po prostu, no nie wiem. Nie mogę tego wytłumaczyć, jakoś wyjaśnić inaczej. Albo ktoś znalazł i tak sobie tu zrzucił je, zostawił. Nie, raczej nie. Raczej nie. Szkoda, że trochę myszki się już wzięły za te parostki. Tu, tu. I tego z tyłu. No ale chyba je wezmę. Chyba je wezmę i takie chyba zostawię wtedy <laughs> szczepione, bo ciekawe, naprawdę ewenemencik. Coś takiego to się rzadko zdarza, myślę, w przyrodzie. Jeśli tak rzeczywiście było. To są tylko moje domniemania. Nie potrafię tego inaczej wytłumaczyć.
Możliwe, że jeden ukręcił kark drugiemu i się nie mógł się rozszczepić jakoś. No i tak właśnie mogło też być. No ciekawe, napiszcie w komentarzach, jeżeli macie jakieś inne sugestie, co tu mogło się wydarzyć. Tak patrząc tutaj, nie będę tych liści rozgarniał, ale nie widzę tutaj żadnych tych szczątków ani kości, biegów, nic, nic. Także to mogło coś tutaj też to przynieść, te dwa wieńce, czerepy. No nie wiem. Ciekawe, ciekawe. O kurczę, minęło nawet, jak to jest? 10 minut, no od kiedy jestem w lesie i już takie coś znalazłem, także jeszcze się pokręcę, mam jeszcze z godzinkę co najmniej. Dobra. Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich. Napiszcie, co tam sądzicie o tym. Darz bór.